Witajcie moje drogie matsmerficzki, ciąg dalszy wyrażeń algebraicznych. Dzisiaj powiemy sobie o jednomianach. Czym jest w ogóle jednomian i jak tak naprawdę możemy przekształcać i upraszczać ewentualnie jednomiany. Aczkolwiek upraszczanie to raczej pewnie będzie bardziej w kolejnej części, w kolejnym filmiku. Oczywiście na początku pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, subik na kanale i oczywiście ustawcie sobie dzwoneczek, żeby żaden fajny filmik u MatWujka Was nie ominął. No i teraz przejdźmy, słuchajcie, do jednomianów. Czym w ogóle są jednomiany? Otóż jednomiany są takie jakby pojedyncze wyrażenia, czyli pojedyncze liczby, czy litery, czy iloczyny tych liczb i liter. Czyli na przykład takie 2x, albo samo x, albo x kwadrat, albo 3x kwadrat, albo 2ab, albo 2abc. To wszystko to są jednomiany. No i teraz my zajmiemy się właśnie porządkowaniem jednomianów. No więc oczywiście przypomnijmy sobie, czym tutaj, że jakby jest potęga, bo jeżeli na przykład mnożymy 4 razy 4, to co to jest? 4 razy 4 to jest, słuchajcie, 4 do potęgi drugiej. Z kolei 5 razy 5 razy 5 to jest 5 do potęgi trzeciej, bo mnożymy trzy liczby takie same. 7 razy 7 razy 7 razy 7 razy 7 to mamy 7 piątek, czyli to jest 7, powiedziałem 7 piątek? Nie, mamy 5 siódemek, czyli to jest 7 do potęgi piątej. A ile jest dziesiątek? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, więc to będzie 10 do potęgi ósmej. Następnie mamy m razy m, czyli m do potęgi drugiej, widzicie? X razy x razy x to jest x do potęgi trzeciej. 2 razy a razy a. Słuchajcie, dwójeczkę w takim przypadku przepisujecie, a mnożycie sobie a razy a, czyli mamy a do kwadratu. No i mamy minus 4 razy b razy b razy b, czyli to jest minus 4 przepisuję, a b jest do potęgi trzeciej. Ogólnie rzecz biorąc, pamiętajcie, sprowadza się to wszystko do tego, bo to jest najczęstszy błąd, jaki popełniacie. Jeżeli dodajemy do siebie xy, no to je dodajemy, czyli jabłuszko plus jabłuszko plus jabłuszko to są 3 jabłuszka. Natomiast jeżeli mnożymy te xy przez siebie, to to jest x do potęgi trzeciej. I to musicie przede wszystkim po prostu pamiętać. Uporządkuj jednomiany. Może, nie wiem, czy mam przepisywać. Mamy a razy b razy a, czyli zobaczcie, mamy a do potęgi drugiej razy b. Następnie mamy a razy b razy a razy a razy b. Oczywiście tam jest znak razy mnożenia, ale oczywiście może go nie być i wtedy będzie właściwie to oznaczało dokładnie to samo. I mam tutaj a do potęgi trzeciej razy b do potęgi drugiej, no bo mamy mnożone przez siebie 3a i 2b. C. 5a razy 6a. W takim przypadku, słuchajcie, oddzielnie mnożycie a razy a, czyli to jest a kwadrat, i oddzielnie mnożycie 5 razy 6, czyli 30, czyli wynik to będzie 30a do potęgi drugiej. Następnie mamy 2a razy 7b razy a.
To jest podpunkcik D. No więc 2 razy 7 to jest 14, a razy a to a kwadrat i jeszcze zostaje mi b. Podpunkcik E mamy minus 3b razy 4a razy b, czyli minus 3 razy 4 to jest minus 12ab. Podpunkcik F, 5b razy minus 2b razy a razy 3b. Czyli najpierw pomnóżmy sobie, słuchajcie, liczby. 5 razy minus 2 to minus 10, razy 3 to minus 30. Teraz a. Ile mamy tych a? Chyba tylko jedno, a b mamy 3, czyli b do potęgi trzeciej. Podpunkcik G, minus 3ab razy 5a razy 2b równa się 3 razy 5, albo inaczej, 2 razy 5 to 10, razy 3 to 30 na minusie. I mam a razy a, czyli a do drugiej, b razy b, czyli b do potęgi drugiej. Następnie mamy ab razy 2ab razy minus 7 i razy b. Czyli zobaczcie, mnożymy tak naprawdę przez siebie jednomiany, dzięki czemu uzyskuję jeden większy jednomian, tak jakby. I mamy 2 razy 7, minus 7 to jest minus 14, a razy a to będzie a do potęgi drugiej i mamy raz, 2, 3b, czyli będzie b do potęgi trzeciej. I ostatni przykład. Minus 5ab razy b razy minus 3b razy ab. Minus 5 razy minus 3 to będzie 15. No i teraz zobaczmy, ile mam a. Jedno a i drugie a, czyli a do drugiej. A b jest raz, 2, 3 i 4, czyli b do potęgi czwartej. Ok, następne. Słuchajcie, mamy uporządkować jednomian. No i mam wyraz baca. Baca, czyli co? Czyli a do drugiej, b i c. Następnie mam jajo, czyli a do pierwszej, j do potęgi drugiej i c. O, przepraszam. O, jajo miało być. Kolejny wyraz to jest baba, czyli a do drugiej, b do potęgi drugiej. No i mamy jeszcze wannę, wanna, czyli a do drugiej, n do drugiej i razy w. Kolejny to będzie lelek, lelek, czyli e do potęgi drugiej, k i j l, czyli najpierw k, a później l też do potęgi drugiej. Później mamy parada, parada, a do potęgi trzeciej, d, p i r. <clears throat> Ananas, ananas, czyli zobaczcie, a do potęgi trzeciej, n do potęgi drugiej i s. Tatarak, tatarak.
Czyli A do potęgi trzeciej, K, R i T do potęgi drugiej. Rabarbar, rabarbar. Czyli A do potęgi trzeciej, B do potęgi drugiej, no i R do potęgi trzeciej. Chyba nic więcej nie ma. Matematyka. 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 Czyli A do potęgi trzeciej, E, M do drugiej, nie, jeszcze K jest. K, M do drugiej i mam matematyka. I chyba T do drugiej jeszcze i Y. I to byłoby chyba tyle. To lotek, to lotek. Czyli E, K, L, O do trzeciej i T do trzeciej. No i minimum zostało na końcu. Minimum. Czyli mamy I do potęgi drugiej, N, M jeszcze najpierw M do potęgi trzeciej, N i U. No i to by było tyle. Uporządkuj jednomiany i wskaż, które z nich są sobie równe. No więc pierwszy jednomian to jest tak, może ja już będę od razu porządkował, czyli najpierw liczbę, później piszę A ile jest, raz, dwa, trzy, K i R. W drugim jednomianie mamy 2 razy 6 to jest 12, A razy A to jest A do drugiej i K i R. Trójeczka to jest minus 3 razy 4 to jest minus 12, A razy A to będzie A do drugiej, no i zostaje tam jeszcze K i R. Czwóreczka, 12, A i A to A do drugiej, K i K to K do drugiej i R i R to R do drugiej. No i piąteczka. Minus 2 razy minus 3 to 6, 6 razy 2 to 12, A razy A to A do drugiej, no i zostaje mi K i R. No i w ostatniej szósteczce mam 4 razy 3, czyli 12, A razy A, czyli A do kwadratu, K razy K, czyli K do kwadratu i R razy R, czyli R do kwadratu. Czyli zobaczcie, mamy czwóreczkę i szósteczkę takie same. Takie same, czwóreczka i szósteczka są takie same.
Coś jeszcze jest takie samo? Chyba piąteczka, 12a kwadrat kr, 12a kwadrat r i dwójeczka. Te są jeszcze takie same. No i to by było tak naprawdę na tyle. Uporządkuj jednomian, czyli będziemy musieli sobie to, zobaczcie, powymnażać. 3a razy 5 to będzie 15a. Może ja pod spodem będę pisał. 3a razy 5 to jest 15a. 6b razy 2b to jest 12b do drugiej. Minus 10c razy 1 druga c, czyli minus 10 na 2 to będzie minus 5 i c razy c to c kwadrat. 5d razy 7d do drugiej, 5 razy 7 to 35, d razy d do drugiej to będzie d do potęgi trzeciej. Minus 2e kwadrat razy minus 4e. Minus 2 razy minus 4 to jest 8, e kwadrat razy e to jest e do potęgi trzeciej. 1 trzecia f razy 2 piąte f do kwadratu. No 1 trzecia razy 2 piąte to po prostu mnożymy jak to ułamki, czyli 1 razy 2 to 2, 3 razy 5 to 15, f razy f to jest f do potęgi trzeciej. No i dalej idąc mamy minus 3g do potęgi trzeciej razy 2g. Minus 3 razy 2 to jest minus 6, g do trzeciej razy g to będzie g do potęgi czwartej. 6h do trzeciej razy 1 dwunasta h. 6 przez 12 to będzie po prostu 1 druga, a h do trzeciej razy h to będzie h do czwartej. No i minus 3 czwarte razy i do trzeciej razy minus 8 razy i. No więc i do trzeciej razy i to zobaczcie, to będzie i do czwartej, a tu mam minus razy minus, co da nam plus. No i tutaj czwóreczkę mogę z ósemeczką skrócić i będę miał 3 razy 2, czyli 6. Czyli zostaje mi 6 i do czwartej, albo mogę napisać 6 razy i do potęgi czwartej. Przedstaw wyrażenie w postaci uporządkowanego jednomianu. Więc może najpierw przepiszmy. Zobaczcie, mam tak 18a kwadrat razy b razy c i to muszę podzielić przez 15 a razy b. Zobaczcie, możemy sobie skrócić licznik z mianownikiem, czyli skracam sobie b. Mogę sobie skrócić a, czyli tutaj skrócę kwadrat, a tu po prostu skrócę a. No i mogę 18 i 15 podzielić na 3 i wtedy będę miał 6, a na dole będę miał 5. Wobec tego wynik, zobaczcie, to jest 6 piątych. Zostało nam a, b się skróciło, czyli AC. 6 piątych AC. Kolejny przykład to jest 12x kwadrat y do trzeciej podzielić przez 4 razy 5 przez xy.
No i teraz tak, 12 i czwóreczkę skracam przez 4. X kwadrat mogę skrócić, czyli tu skrócę kwadrat, a tu całkowicie skrócę x. Tu skrócę y, a tu skrócę, będę miał y do drugiej. Tu w sumie powinienem napisać x do pierwszej, żeby nie było wątpliwości. Więc zostaje mi tak, 3 razy 5 to jest 15, x do pierwszej, y do drugiej. Podpunkcik C, a podpunkcik C zostawię dla Was, tak żebyście mogli mi w komentarzach na końcu napisać, ile Wam wyszło. No i zobaczcie, zwróćcie uwagę, ile jest podpunkt C. O, coś kiepsko się pikseloza wyłączyła. Mamy 2a kwadrat razy 3ab. 2 razy 3 to jest 6. 6, a razy a kwadrat to będzie a do trzeciej i b. Następnie mamy minus 5ab kwadrat razy 6ab. Minus 5 razy 6 to jest minus 30, a razy a to a do drugiej, b do drugiej razy b to b do trzeciej. 4a kwadrat razy minus 2 razy a razy b. 4 razy minus 2 to jest minus 8. A kwadrat razy a to jest a do trzeciej i po prostu zostaje jeszcze b. Następne minus 5ab razy a kwadrat b razy minus 4 i b. Czyli zobaczcie, minus 5 razy minus 4 to będzie 20. A razy a kwadrat to już jest a do potęgi trzeciej, a b razy b razy b to też będzie b do trzeciej. Zobaczmy, czy tutaj nic nie pominąłem. Nie. Super. I tutaj mam minus 3ab razy 2c razy a. Minus 3 razy 2 to jest minus 6, a razy a to a kwadrat, b i c przepisujemy. No i ostatni minus 5a kwadrat razy 4abc razy minus 2b i c. Minus 4, minus 5 razy minus 2 to 10, 10 razy 4 to 40. Ile tego a mamy? A kwadrat i a to będzie a sześcian, czyli a do potęgi trzeciej. B i b to będzie b do potęgi drugiej i c i c to będzie c do potęgi drugiej. No i to tyle, słuchajcie, moi kochani. Moje matsmerficzki, jednomiany mamy za sobą. Przechodzimy do kolejnego tematu, którym będzie pewnie upraszczanie jednomianów, czyli redukcja wyrazów podobnych, więc zapraszam Was do kolejnego bardzo ważnego odcinka.